Dzień dobry, witam. A co się wydarzyło? A wydarzyło się tylko tyle, że to maleństwo się utopiło. Zaraz do tego dojdziemy. Najpierw trzeba rozebrać kanopkę. To jest do wykręcenia aż trzy śrubki. Chyba to widać. Po wykręceniu tych trzech śrubek dostanę się do czwartej, którą również trzeba wykręcić, aby uwolnić, aby uwolnić to nasze maleństwo. Jak widzicie, cała kanopka trzyma się na trzech śrubkach. Ja sobie je stąd wyjmę, żeby nie pogubić. Gdybyście mieli problem z takimi śrubkami, to są dostępne razem z kanopką, oczywiście nową. Tu jest dodatkowa śrubka, czwarta. Teraz warto otworzyć. To tutaj, co mamy, to jest V T X O cztery Lite połączony z kamerą i antenką. Odpowiada za e, nagrywany obraz, który potem dostajemy na gogle. Ja go sobie tutaj wypnę. Już widzę, że przeszedł. Nie wiem, czy złapię tu ładnie ostrość. Że przeszedł tak niekoniecznie suchą stopą przez te wodowanie i niektóre te pady są tutaj mocno ze sobą zabrudzone. No tutaj to już w ogóle nie wspomnę. To wszystko będzie wymagało czyszczenia przed uruchomieniem. Zobaczymy, czy w ogóle uda się uruchomić. Tu natomiast mamy I O, czyli nasz kontroler lotu. Ten akurat jest trzy w jednym. Odpowiada za sterowanie dronem. Jak widzimy, tutaj od dołu podpięte są silniczki. I tutaj na wtyczkę jest przejścióweczka do komputera, aby podpiąć całość do programu Betaflight. Zaraz sprawdzimy, czy w ogóle uruchamia się on w Betaflightie. Ale jak widzę, tutaj troszeczkę, troszeczkę syfu zostało takiego po wodowaniu w kałuży. Jest to małe, więc niewiele trzeba wody, żeby go utopić.
No cóż, mamy to nasze urządzonko. Warto by je przeczyścić. Oczywiście jakimś środkiem, który nie zaszkodzi elektronice. W moim przypadku będzie to alkohol izopropylowy i taka sobie gąbeczka do demakijażu, czy do czegoś tam. Nie wiem, do czego żona to używa, ale jakby wiedziała, do czego ja to używam, to już by mi tego nie pozwoliła używać. No cóż, jakoś musi z tym żyć. Teraz wam pokażę, jak to robić. One są na wtyczkę, więc wychodzą dość prosto. Delikatnie trzeba pociągnąć i wyjdą. Teraz natomiast mogę sobie, może się uda wypchnąć lub podważyć. No i co? No i robimy to samo z tej strony. Muszę ten brud troszeczkę się oczyści. Zapobieże może korozji. Chociaż on i tak tak długo już leżał, schnąc, że nie wiem, czy to coś zmienia w naszym stanie. Jak widzicie, na pewno da się trochę z nim tutaj po, podziałać. Dioda świeci, sygnał jest. Tego nie widzicie, ale postaram się zaraz wam to pokazać. Dobra. Zobaczymy, czy wykryje dysk. No, mamy tu coś. Drodzy Państwo, cóż nam się nagrało? Proszę. Całkiem fajne ujęcia z ostatnich lotów. Zawsze taki sukces, jeżeli naprawa finalnie niestety się nie uda, to coś, coś po niej zostanie. Ok. A czy mamy ten mój nieszczęsny lot do kałuży? Ano mamy. Wszyscy możecie teraz zobaczyć, jak to, jak to pięknie poszło. Gdzieś tutaj błąd pilota. Nie wiadomo, co chciał zrobić. I trach.
Reszta to już tylko ciemna masa. No cóż. Dobra, na razie tyle. No cóż, przyszła wiekopomna chwila, żeby to wszystko złożyć. I tak jak powiedziałem, według tej strzałeczki mamy przód, więc szukamy na flight controllerze tak, żeby był też przód. Tutaj mamy tą strzałeczkę, więc tak sobie to wpinamy. Ok. <clears throat> Najlepiej od razu podpiąć silniczki, żeby nie zapomnieć. One tu powinny bardzo łatwo wejść. Chyba że ktoś ma takie paluchy jak moje. To już tak łatwo nie jest. Ostatni. Mam nadzieję, że nic nie pomyliłem. Teraz nie ma prawa oderwać się od ziemi. Nawet gdybym chciał, bo... Okej. Bo zdjąłem mu śmigiełka. Tak do czyszczenia. Czyli to, co powinienem zrobić tak naprawdę na początku. Ale w międzyczasie dało się troszeczkę odnowić ramę, która ma już tam jakieś ślady użytkowania. Na przykład tu, nie wiem, czy to będzie widać. Na przykład tutaj już jest jakieś maleńkie mikropęknięcie. Tu też. Więc no. Teraz, kiedy ja go pochylam, on będzie się nam pięknie obracał w takie strony, jak, jak powinien. To znaczy, że tu jest ok. W międzyczasie zainicjowało się połączenie z moją aparaturą, jakże z szlachetnym Radio Master Pocket. Bardzo fajna aparaturka, niedroga. I co to oznacza? Jeżeli jest dobrze, to tutaj będę mógł poruszać, ruszając yy, gimbalami, będę mógł nadawać jakby kierunek, yy, oczywiście to na sucho, lotu naszego drona. I jak widzimy, ruch trottla, czyli naszej gazu powiedzmy, odpowiadającego za lot w górę, w dół. E, działa fajnie. Pitch, czyli ten przewrót do przodu, przewrót do tyłu też. Oś roll i ostatnia oś yaw, potrzebna bardzo do skręcania, też działa. Zaskakująco, ok. Tu jest uzbrajanie, ruszyło. Więc tu by było dobrze. Zobaczmy, jak działają silniki. Aby podpiąć, żeby silniki zareagowały w ogóle, potrzebna jest bateria w tym momencie, więc ja sobie ją tutaj, jak widzicie, wpinam i pokażę to już tak. Nigdy nie róbcie tego ze śmigiełkami, no to jest maleństwo, więc jakby nie, nie powinno się to nic dziać, ale śmigiełka mogą powodować, tak jest do góry, tak jest, tu jest przód. Śmigiełka mogą powodować to, że możecie sobie zrobić krzywdę albo komuś, albo uszkodzić sobie drona, nie mówiąc o komputerze. Sprawdzę tylko kolejność silników i aż więcej bawił się tu nie będę. Zróbmy start. Jak widzicie, silnik, który tu ma być jedynką, zastartował. Zaznaczymy. Dwójeczka, tak jak jest tutaj, działa. Teraz działa mi trójeczka, widzicie? I czwórka No i cóż, finalnie sprawdzamy teraz wszystkie, wszystkie podzespoły, czy to działa. E, spójrzcie, ja sobie zdjąłem te mm, śmigiełka, ale i tu taka rada dla wszystkich, ja je ściągałem tak, że wiem, które jest do którego. I teraz do którego silnika. I one powinny być poukładane w ten sposób. Czyli to śmigiełko na to miejsce, to tutaj, to tu, to tu. Zobaczcie, że one się kręcą w różne strony parami. No co, zostało mi tylko sprawdzić, czy wszystko to, co tutaj zrobiliśmy, czyli czyszczenie, dało efekt. Nadmienię, że dron przez tydzień leżał w ryżu i schnął. Wygląda na to, że wszystko działa, ale czy działa, czy się coś nie spaliło, czy jednak jest obraz i tak dalej, i tak dalej. Dowiem się za chwilę.
Telemetry recovered.
Wykrył. Wykrył właśnie nam sygnał i teraz czy się uzbroi.
Armed.
Jak widzimy, jeszcze raz to pokażę.
Armed.
Może tu nie widać wszystkich tych silniczków. Wszystkie muszą zakręcić.
Armed. Armed.
Jest ok. Teraz kwestia, czy kamera działa. A to trzeba sprawdzić w goglach. Właśnie to będę robił. No i drodzy Państwo, obraz jest. Więc tym razem chyba się udało. Jeżeli komuś to pomoże, to proszę o łapeczkę. Więcej napraw amatora w następnym spotkaniu. Myślę, że większa, dużo trudniejsza zabawa będzie z Pavo dwadzieścia Pro, gdzie przestał po prostu rozmawiać ze mną.